Rekolekcje wielkopostne 2020 roku w drodze do Boga. Cierpienie krzyża. Najważniejszym i najtrudniejszym wydarzeniem w dziele zbawczym Jezusa była śmierć krzyżowa. Malarzem, który wręcz obsesyjnie malował scenę ukrzyżowania i to jak malował, był Matthias Grünewald. Żył w tym samym czasie co Leonardo da Vinci, Rafael i Michał Anioł, ale w innym kraju, w Niemczech. Dlatego jego twórczość tak zasadniczo różni się od mistrzów włoskiego renesansu, ale niemniej jest genialna, chociaż zasadniczo inna. Ukrzyżowanie jako jeden z głównych tematów jego twórczości powtarza się w różnych formach aż po kres jego życia. Jednak najdoskonalszym w swej ekspresji dziełem Grünewalda jest jego Ukrzyżowanie z Isenheim. Pierwotnie stanowił on zamknięcie głównego ołtarza w kościele szpitalnym prowadzonym przez zakon Antonianów. W szpitalu zajmowano się przede wszystkim epileptykami, syfilitykami i trędowatymi. Tymi, którymi nikt nie chciał się zajmować. Grünewald kilkakrotnie odwiedzał szpital. Tam zapewne napatrzył się na wyniszczone ludzkie ciała, które posłużyły jako inspiracja do namalowania ciała Chrystusa na krzyżu. Malarz doskonale zdawał sobie sprawę, do jakiego miejsca maluje swój obraz. Wiedział, że przed tym obrazem będą się modlili chorzy, których ciało odpadało od kości, których ciało gniło i rozpadało się jeszcze za życia. Nie wiem, co czuli, patrząc na ten obraz nieuleczalnie chorzy pacjenci szpitala Antonianów. Może patrząc na ukrzyżowanego widzieli siebie, a Chrystus z ołtarza zdawał się im mówić: cierpicie, bardzo cierpicie, ale wasze cierpienie upodobnia was do mnie. Przez swoje cierpienie możecie zbawić świat. W swoim cierpieniu nie jesteście sami. Dlatego to ukrzyżowanie Grünewalda urosło do rangi symbolu świętego misterium, wzmacniającego wiarę u chorych. Tam bowiem, gdzie boleść, tam człowiek ecce homo.
To właśnie ma na myśli Chrystus, kiedy mówi: byłem głodny, a nakarmiliście mnie. Byłem spragniony, a daliście mi pić. Byłem w więzieniu, a odwiedziliście mnie. Byłem chory, a pielęgnowaliście mnie. On, jak mówi prorok Izajasz, wzgardzony i odepchnięty przez ludzi, mąż boleści, oswojony z cierpieniem, jak ktoś, przed kim się twarze zakrywa. Wzgardzony tak, iż mieliśmy go za nic. Lecz on obarczył się naszym cierpieniem, on dźwigał nasze boleści. A myśmy go za skazańca uznali, chłostanego przez Boga i zdeptanego. Lecz on był przybity za nasze grzechy, zdruzgotany za nasze winy. Spadła nań chłosta zbawienna dla nas, a w jego ranach jest nasze zdrowie. Niezwykle bolesna była rzeczywistość śmierci Chrystusa na krzyżu. Dlatego cały obraz wypełniony jest cierpieniem. Aby spotęgować wyraz bólu, Grünewald malował obraz ukrzyżowania, jakby był widziany oczyma zrozpaczonej Mater Dolorosa. Grünewald dotarł w tym obrazie na ten bardzo rzadko zdobywany szczyt w sztuce, w którym całość, jak i każdy szczegół mocno oddziaływuje na widza. On jest jednym wielkim krzykiem, pełnym bólu i współczucia. Sam obraz wciąga nas w głąb, oddziaływuje na nas. Swoją sugestywną siłą wyrazu porusza widza. Każdy, kto staje przed tym obrazem, nie ma możliwości wyzwolenia się spod presji tej przerażającej historii. Z królestwa łez opłakującej Marii Magdaleny, z bladego kręgu zwróconych ku sobie w bólu świętego Jana i Matki Bożej, z piekła udręczonego ciała Chrystusa. Ukrzyżowany przytłaczająco opada ku nam, uniemożliwiając ucieczkę przez jego agonię. Ciemne tło obrazu sprawia, że pozostajemy sam na sam z cierpieniem. Zmuszeni jesteśmy stawić czoło prawdzie i uświadomić sobie, że to ogromne cierpienie jest za nas. My winniśmy być skazani, a On umarł za nas. Wszyscyśmy pobłądzili jak owce, każdy z nas odwrócił się ku własnej drodze, a Pan zwalił na niego winy nas wszystkich, woła prorok Izajasz. Obraz Grünewalda nie pozwala odwrócić się ku własnym sprawom, ku własnej drodze.
Przytłaczająca wielkość postaci Chrystusa ściąga na siebie nasz wzrok. W nienaturalnym, pustym, ciemnooliwkowym tle powiększony Chrystus ciężarem swego ciała wygina krzyż. Grubo ciosaną belkę, do której przybite są dłonie umęczonego. Jego ręce zdają się być wykręcone i wydłużone ponad miarę. Ciało Chrystusa jest ciężkie, niezgrabne, głowa nabrzmiała, zwisa skrzywiona, ale ramiona są jeszcze w ostatnim podrywie kurczowo wzniesione do góry. Męka śmiertelnej walki widoczna jest w konwulsyjnym skurczu dłoni i stóp. Dłonie wyrażają najlepiej krzyk fizycznego bólu. Wydają się zarazem i rozpaczliwą skargą, i poddaniem woli niebieskiego Ojca. Stopy i nogi o nadmiernie rozwiniętych mięśniach są jak nogi tragarza. Są zbite ze sobą niczym bryły ziemi. Wizja Grünewalda jest pełną grozy metaforą okrucieństwa i degradacji, do jakiej ludzkość jest zdolna z własnej nienawiści do Boga. Ten najpiękniejszy z ludzi, oszpecony przez ludzi zła, którzy nie mogą znieść piękna i dobra. Brzydota ciała ukrzyżowanego to nie jego brzydota, to brzydota naszych grzechów, które wziął na siebie, aby je ukrzyżować. Przyjrzyjmy się z bliska poranionemu ciału Chrystusa. Popatrzmy na to poszarpane perizonium. Ten fragment malowidła najlepiej ukazuje nam Chrystusa jako ofiarę, ofiarę odpychającą fizycznie, w stanie okrutnego oszpecenia. Jakże to inne ujęcie od atletycznego i pięknego Chrystusa renesansu, Masaccia czy Michała Anioła. U Grünewalda ciało Chrystusa jest okropnie poranione, z powbijanymi drzazgami i zielonkawymi śladami rozkładu. Jest obrzękłe, całe pokryte fioletowymi wrzodami jak ciało trędowatego. Nigdy żadnego człowieka nie przedstawiano tak okropnie i brzydko. I Chrystus na to pozwolił z miłości do człowieka.
aby uratować najbardziej zniszczonego brata swego. Zszedł na same dno cierpienia i oszpecenia, aby odnowić w nas zniekształcony i zabrudzony obraz Pana Boga. Chrystus nie cierpi samotnie. To niesłychanie ważne jest w tym obrazie. Ukrzyżowanie Siezenhalm przedstawia na tle ciemnozielonego pejzażu grupę postaci trwającą w odrętwieniu i bólu, widocznym na ich twarzach i odbijających się mocno w rytmie załamywanych rąk. Długie, spływające szaty o mocno zestawionych czerwieniach, bielach i szarościach bardziej kryją ciała niż ukazują ich formy. Niby są ochronny płaszcz ukrywający cierpienie. Ogrom męki wyrażają tylko twarze i ręce, skupione w niezmierzonym bólu, które nie pozwala odwrócić oczu, przemówić do siebie wzajemnie. Matka Boga i umiłowany uczeń Chrystusa Jan stanowią symbol współczującego bólu. Ich cierpienie wyraża się nie tylko w kurczowo zaciśniętych dłoniach, spojrzeniach skierowanych ku wnętrzu, jakby byli wyobcowani z otoczenia. Nadnaturalnej długości ramię świętego Jana z wydłużonymi, szczupłymi palcami podtrzymujący Maryję, jakby wzmaga ekspresję chwili. Matka Jezusa z tego bólu omdlewa z wyczerpania. Nie jest w stanie widzieć ukrzyżowanego syna, tak oszpeconego. Początkowo artysta namalował ją jako postać wyprostowaną. Później łukowo odchylił ciało, nasycając tę pozę stężeniem bólu. Jakby przeciwstawieniem wewnętrznego bólu Maryi i Jana jest ekspresyjna, rozdzierająca jak nieutulony krzyk poza klęczącej u stóp krzyża Marii Magdaleny.
Bolejący krewni i przyjaciele znajdują się z jednej strony ogromnej postaci umierającego Zbawcy. Z drugiej zaś widnieje spokojna postać Jana Chrzciciela z wyciągniętym palcem skierowanym ku Chrystusowi. Stoi boso, bo ziemia, na której stoi, jest już święta, uświęcona krwią Zbawiciela. Przedstawiony jest z otwartą księgą w ręku, która mówi o zapowiedziach prorockich z księgi Izajasza, ale może też symbolizować księgę naszego życia. Przyodziany w skóry zwierzęce, pozornie nieugięty w obliczu straszliwego wydarzenia, Jan Chrzciciel został tu przedstawiony symbolicznie, zgodnie z biblijnym proroctwem, jako ten, który wskaże Chrystusa i jego dzieło zbawcze. Baranek znajdujący się u jego stóp przypomina prorocze słowa Jana z momentu jego pierwszego spotkania z Jezusem. Ale nie tylko przypomina. Baranek interpretuje, czym tak naprawdę dla chrześcijan jest Chrystusowa śmierć na krzyżu. Zwłaszcza wymownym symbolem jest krew baranka spływająca do eucharystycznego pucharu. Analogicznie jak krew spływająca z rozciętego boku Jezusa. Jan Chrzciciel, stracony na długo przed śmiercią Chrystusa, tu na obrazie zmartwychwstaje niejako z Jego śmiercią. Ponownie ucieleśniony obwieszcza triumf zmartwychwstania. Jak przed narodzinami Jezusa poprzedzał pojawienie się Zbawcy, tak w godzinie Jego śmierci zapowiada Wielką Noc. Znając konieczność śmiertelnej ofiary dla zbawienia, stoi nieporuszony u stóp krzyża. Nie uczestniczy w cierpieniu. W łacińskim napisie w tle malowidła czytamy: Illum oporet crescere, me autem minui. Potrzeba, by on wzrastał, a ja się umniejszał.
Jest to wezwanie skierowane do nas. Taki jest cel naszego życia. Taki jest sens naszej drogi życia. Potrzeba, aby wzrastał w nas ukrzyżowany, aby wzrastał w nas Bóg, a człowiek ze swoimi słabościami się umniejszał. Albowiem życie to czas przemiany z Syna Człowieczego na Syna Bożego. Ale tego nie osiąga się bez cierpienia i bez śmierci. Tę prawdę chce nam uświadomić Matthias Grünewald, ale także pragnie nadać zbawczą wartość naszym cierpieniom. Każde pociągnięcie pędzla niemieckiego mistrza mówi nam o tym, że Chrystus umarł w tak okrutny sposób, aby ukazać wartość naszych cierpień. Jest to prawda, którą przez wszystkie czasy przypomina nam właśnie każdy krzyż, który spotykamy na naszych drogach. I jeszcze jedno. O tym mówi właśnie obraz Grünewalda. Chrystus umarł w tak okrutny sposób, aby ukazać wartość naszych cierpień. Dlatego Żyd Elie Wiesel, który przeżył obóz w Oświęcimiu, mógł powiedzieć coś, co było jakby syntezą bolesnych wizji proroków, coś, co jakby było syntezą nauki ewangelistów o ludzkim cierpieniu. Oto jego opowiadanie. Pewnego razu esesmani powiesili dwóch Żydów i młodego chłopca w obecności zgromadzonych więźniów obozu. Mężczyźni co prawda byli wychudzeni, ale umarli szybko. Agonia młodego chłopca trwała pół godziny. Był drobny, delikatny. Gdzie jest Bóg? Gdzie On jest? Zapytał ktoś wtedy za mną, mówi Elie. Ponieważ chłopiec szamotał się jeszcze na szubienicy, usłyszałem ponownie pytanie tego człowieka: gdzie jest teraz Bóg? A wtedy odezwał się we mnie głos, który odpowiedział: gdzie On jest? Jest tutaj. Wisi na szubienicy. Moi drodzy, za każdym razem, kiedy wobec zła usłyszycie pytanie, gdzie jest Bóg?
Za każdym razem, kiedy wasze ciało, wasze serce i wasz duch jest udręczony i powtarza pytanie, gdzie On jest. Zwłaszcza w takim trudnym momencie, jakim się teraz znajdujemy. Zamknięci pośród domów. Nie uczestniczący w tym misterium męki pańskiej w Kościele. Być może z tęsknotą pytamy, gdzie jest Bóg? Jak On może na to pozwalać? Wiedzcie, że od czasu Ogrodu Oliwnego, od czasów Golgoty, od czasów szubienicy na Kalwarii możecie usłyszeć, więcej, macie prawo usłyszeć jedną odpowiedź, zrodzoną z waszego cierpienia. Jest tutaj, w waszej chorobie, w waszym cierpieniu, w waszym utrudzeniu. Jest tutaj. Bliżej niż kiedykolwiek sobie wyobrażacie.